Kurwa. Takie małe dzieci zaraz z rana napierdalać.
Dobrze, niech się hartują.
No. To te niech się hartują, kuźwa, bo wiecznie chore.
No, tak, mają właśnie być na polu, a nie w domu siedzieć. I chuj pierdolony.
Ale oni tak wymuszają.
No, znaczy oni mają pierwszeństwo. Tylko że nie tak, że ja jestem przy nim, a on się już
No. Żeby ino gorączki nie miała, bo ja pójdę, a ona co? Nie wiem, no musi sobie radzić.
na czerwonym świetle.
No bo u nich się tak jeździ.